Witam Was w kolejnym vlogmasie. Wyszłyśmy nad zalew. Idziemy w miejsce, gdzie też byłam w miarę niedawno z Mają. No ale dzisiaj idziemy też z Sonią. I znowu pruszy taki malutki śnieg. Tylko oczywiście ten śnieg się później nie utrzymuje i pewnie tym razem też tak będzie, że popruszy i tak się roztopi. A Soniusia jest pierwszy raz w tym ubranku. Dostała jedno Mikołaja. Właśnie w kształcie renifera. Ja pierwszy raz jej założyłam to ubranko.
Chodź tutaj.
A Maja jest dzisiaj przebrana za Mikołaja. Coś tam sobie wącha. Mam nadzieję, że pójdziemy na długi spacer. No bo jak wiecie, jak byłyśmy w Krakowie, no to dziewczyny nie były na spacerze, tylko na takich krótkich wyjściach, bo zostały z moją rodziną. Więc nie były same, ale no nie miał kto z nimi iść na jakiś dłuższy spacer. Znaczy w sumie Sonia to aż tak nie wymaga, bo jak mówiłam wam już, że ona nie lubi chodzić zimą na spacery, więc dla niej to jest lepiej, jak nie idzie, bo ona nie chce. No ale jednak chciałabym, żeby się przeszła. Więc dzisiaj idziemy na długi spacer, to może się przejdzie. A Majeczka on to bardzo lubi spacerować. Chodź, Sonia! Jak oglądacie na bieżąco moje vlogmasy, to pewnie zaraz już poznacie to miejsce. Bo byłam z Majeczką tutaj ostatnio. Jeszcze pokazywałam wam ten samolot. Pada coraz większy śnieg. Dokładnie jest podobnie jak wtedy, co byłam z Mają. Też padał śnieg i też byłam tutaj. A Maja tak szybko biega. Prowadzi nas sama, w którą stronę chce iść na spacer. W sumie już zna tą drogę. Doszłyśmy do plaży. Nasza Mikołajka tam sobie biega.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee. Oh Christmas tree.
Tutaj gdzieniegdzie jeszcze widać na polach śnieg. Ale to już takie resztki. Bardzo jest dzisiaj zimno. Właściwie dlatego też założyłyśmy czekoladce takie grube ubranko, żeby nie zmarzła. Maja tam czegoś szuka w trawie. O nie, siusiu chce zrobić. Jak widać, Soni nie spuszczam, no bo tędy jeżdżą czasami samochody.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold.
Cały czas idziemy obok stawu i pójdziemy prosto. Na razie jeszcze nie będziemy wracać, jeszcze przed nami jest trochę drogi. Ale też nie będę wam nagrywać wszystkiego, no bo żeby filmik nie wyszedł za długi. Jest już wieczór, ja dopiero teraz się do was odzywam, ale jak wróciłyśmy ze spaceru, to Maja z Sonią po prostu cały dzień przespały już. Ale właśnie zapomniałam otworzyć dzisiaj kalendarze, więc teraz otworzymy je. Zaczniemy od kalendarza dziewczyn. Otworzę numer 15. Maja od razu się obudziła. Tak sobie jeszcze spała. Jak zaczęła, że otwieram kalendarz. Co tutaj mamy? Chyba znowu te takie kostki, kwadraciki. Kwadraciki o smaku kaczki, były one już wiele razy.
To jest Kinder Bueno White, czyli to białe. W kalendarzu z Milki okienko jest bardzo małe, więc wydaje mi się, że będzie to cukierek. I tak jest to cukierek z Milki. To są wszystkie rzeczy, jakie trafiły mi się dzisiaj w kalendarzach. Maja dostanie tutaj przysmak z kalendarza. I już będę kończyć dzisiejszy vlogmas. Tak więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia do kolejnego vlogmasa.